Fajnie, nie? Chodźcie do nas.
To jest klimat, tak.
Mamy jeszcze trochę wina i
I kiełbasy.
kiełba też się znajdzie. Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja mam na imię Beata i dzisiaj wybrałam się z Wami i nie tylko z Wami, bo z moją koleżanką, która jest o tu. <laughs> Przywitaj się.
Cześć.
Wybrałyśmy się na Dziki biwak. Miejsce na pewno to znacie, ponieważ już tutaj byłam z Wami kilka razy. No cóż, zaczynamy się rozpakowywać. Zaraz Wam pokażę nasz Majdan, który żeśmy tutaj ze sobą przetargały. Już jest po zachodzie słońca, więc też na pewno te kadry za chwilę już będą bardzo ciemne. Planujemy sobie tutaj zrobić ognisko. Jesteśmy strasznie zmęczone, bo dojście tutaj było dość wymagające, szczególnie z takimi bagażami. Zobaczcie, co tam mam. Korzystając z ostatnich promyków słońca. O, Jola Recykling. Będziemy zbierać śmieci. To jest nasz Majdan. Za chwilę będziemy rozbijać namioty. Miejscówka dość fajna, ponieważ jesteśmy tutaj w takim zagłębieniu. Tutaj mamy klify. Klify, które już znacie. Dla osób, które śledzą mój kanał, to wiedzą, że już tu byli. A ci, którzy jeszcze tu nie byli, zapraszam do subskrybowania. No i nadrobienia zaległości, przynajmniej tych ostatnich filmików z lata zatytułowanych vlog biwak bodajże. Słuchajcie, jesteśmy tutaj blisko ruin chat górniczych. 200 lat temu tutaj spod tego klifu wydobywano węgiel, który był kolejką doprowadzany tu gdzieś w te rejony i był transportowany do Szkocji. Jest to ten przesmyk, on tutaj to jest najkrótszy dystans pomiędzy Irlandią Północną a Szkocją, wynosi 20 mil. No i tu prawdopodobnie albo jakieś statki przypływały i odbierały ten węgiel, albo w jakiś inny sposób. W każdym bądź razie no jesteśmy w takim miejscu. Będzie tu fajny klimat. Mam nadzieję. Zaraz sobie rozpalimy ognisko. No i co? Za chwilę pokażę Wam, jak żeśmy się urządziły.
Ostatni rzut o tej porze. Mało co widoczny. <laughs> Rozbiłyśmy namiot. Widać? No jak nie widać, to trudno. Będzie później może widać, jak czołówkę zaświecę. Na razie to ona tutaj niewiele co da. Na razie mamy jeden namiot, drugi też jest w zapasie, ale ja planuję spać poza namiotem. Gdzieś tu. No bo widzicie, że jest fajnie. Mamy przypływ. Za chwilę się zacznie przypływ. Za 1,5 godziny, tak. No, fajnie?
Fajnie, super.
Podoba Ci się? <laughs>
Super, pięknie, cisza, zero ludzi, przyroda.
Zero ludzi. No.
Prosto w oczy.
Dobra, kochani, noc zapadła. A, przepraszam, w twoje oczy.
Zostaw ja sobie, bo ja się tak znam.
Tu trochę świecę. Mamy ognisko, jakieś ptaki nam tu świecę czołówką, wiecie? Nie mam w tym doświadczenia. Widzicie, jak fajnie się... O, Jola oświeciła, rozświetliła. Kiełba nam się pali. Dosłownie nam się jara.
Dosłownie.
My sobie popijamy winko. Jolcia siedzi tutaj <laughs> w lampce. No, tak to wygląda, moi drodzy.
Tam jest Szkocja.
Tam jest Szkocja, a tam jest Szkocja.
Poświecę latarką.
Fajnie, nie?
Pięknie.
Chodźcie do nas.
To jest klimat, tak.
Mamy jeszcze trochę wina i
I kiełbasy.
kiełba też się znajdzie.
Tak.
Chodźcie, chodźcie. Zaśpiewamy.
Płonie ognisko w lesie, Beacia piosenkę niesie.
No i jest pięknie.